Zobaczcie, kochani, to jest mój pokój. Za 3 dyszki za noc. Ale nie ma tego złego. Jest czysta pościel, czysta łazieneczka, szafeczki na kluczyk są. O, zrobiłem 5 kroków i już mam koniec pokoju. To wczoraj była biba. Pokręcimy dzisiaj troszeczkę z listy marzeń do zrobienia przed wyjazdem za granicę. Więc zaczynamy. Wiecie co, przyszedłem sobie na chwilę do hotelu. Hotelu, kurwa, do hostelu. Przypomniała mi się taka mała beka, bo byłem teraz się ogarnąć, a rano jak sobie wstałem, nie, to poszedłem do kibla, jak zawsze zresztą rano. I patrzę, a na półce leżą kogoś gacie, nie? Myślę, co za typ w ogóle zostawił, no bo męskie, nie? Co za typ w ogóle zostawił gacie w hostelu na półce, nie? Gdzie z kibla korzystają sobie wszyscy. A po chwili tak patrzę, a to były moje gacie. Kumacie bekę. Teraz lecę na miasto, ogarnąć kilka pierdół, więc będziemy sobie dalej vlogować. Aha, może bym pokój zamknął, już klucze schowałem. Śmiesznie, bo właśnie byłem sobie na giełdzie komputerowej. Jakieś 2 km od hotelu miałem tutaj na Mokotowie. Z czego to jest w sumie beka, bo ta giełda wygląda jak taka giełda na Gdańskim Przymorzu, tam gdzie się wychowałem gdzieś 20 lat temu. Więc o tyle ciekawie, że w ogóle jeszcze takie coś istnieje, nie? Że są takie rejony z takimi małymi rynkami, gdzie ludzie właśnie przychodzą, coś jeszcze kupują. Co prawda tutaj typowo taka giełdowa, czyli dyski, myszki i cała pierdoła. Ale sam fakt w ogóle. Zabawne, że jeszcze takie coś istnieje, mi to przypomina jakieś tam dzieciństwo takiego właśnie chodzenia na rynek, listy zakupów od mamy, każdy z kumpli miał swoją listę, misję do załatwienia na rynku i się chodziło i kupowało. A tutaj co jest? A, to coś nie mamy. No i okazuje się, że stąd też mam w sumie prawie blisko. Wydaje mi się, że jakieś 15-20 minut będę sobie szedł. I idę na Łazienki. W sensie nie do Łazienki, że szukam łazienki, tylko na warszawskie Łazienki, nie? Zresztą sami zaraz zobaczycie.
I just took some Molly with us. What else? Hey. Got some bitch from Flawless with us. Excuse me, excuse me. She gon'
Że co, idę sobie właśnie na te Łazienki, tylko uświadomiłem sobie jedną rzecz. Przed chwilą jak wybierałem się z hostelu na tą giełdę komputerową, to w ogóle nawet nie sprawdziłem, jak tam komunikacja dojeżdża, tylko jaką mam odległość na piechotę. Okazało się, że mam gdzieś około 2 kilometrów, a że mieszkałem w bloku, który miał kilometr długości, to od razu sobie wszystko przeliczam na falowce, czyli miałem 2 falowce do tej giełdy. I teraz tak samo, wybieram się właśnie z tej giełdy na No właśnie łazienki. Nie wiem, ile dokładnie falowców jest, ale podejrzewam, że z 2-3 falowce będą. A do czego zmierzam, to jest to, że w ogóle nawet nie spojrzałem, jak jeździ komunikacja. W ogóle nawet nie spojrzałem, jaki tramwaj jeździ, czy autobus, cokolwiek. Stwierdziłem, że skoro jest taka piękna pogoda, to lepiej jest się przejść. Tym bardziej jest dzisiaj niedziela, więc w Warszawie jest o tyle ciszej, przyjemniej. No i teraz przyjechały samochody i zniszczyły moją teorię a propos spokojnej niedzieli w Warszawie. Ale chodzi mi o to, że zmieniło się takie coś w mojej głowie, że w ogóle nie patrzę od razu na środek komunikacji, jak dotrzeć, tylko że to eksploruję. Jak mieszkałem wcześniej na Żoliborzu, to stamtąd właśnie wszędzie komunikacją co jak. Wiadomo, no mieszkając w centrum jest wszędzie bliżej, ale nawet wybierając się na takie różne właśnie pobliskie miejsca, no to tak naprawdę można się przejść z zupełnie innej perspektywy, poznać to miasto. Naprawdę, mimo jakichś tam różnych zaburzeń ludzi, że Warszawa oczywiście żyje się tutaj szybko, ale jest naprawdę to bardzo piękne miejsce. Naprawdę bardzo wiele uczy. Jak przyjeżdżałem do Warszawy, przyprowadzałem się na BlaBlaCarze, miałem takiego jednego pasażera, który się śmiał, że jak przetrwasz pierwsze kilka porażek w Warszawie, no to już sobie dalej poradzisz. Jest to swego rodzaju też prawda. Chociaż niedługo będę montował film mówiący właśnie o różnych wartościach i o ludziach, których spotykamy. Bardziej o tym, że dane sytuacje kreują ludzie, a miasto to jest tylko po prostu dodatek, miejsce, w którym się oczywiście znajdujemy. Dobra, ja idę dalej, bo jak gadam, to nabieram szybszego tempa, a chodzi o to, żeby się przecież relaksować. Nie wiem, czy dobrze widać ten budyneczek. Ja na przykład lubię takie budynki. Nie to, że interesuję jakoś się architekturą, bo w ogóle się nie interesuję, a dla mnie takie budynki mają jakąś historię. Zobaczcie. On w ogóle nie jest odnowiony. Jeszcze na dole są nawet siatki, które po prostu zabezpieczają to, żeby nie spadały po prostu jakieś cząstki na ludzi. No on jest zajebisty, właśnie takie budyneczki lubię. To jest klimat. Kurwa, chciałem zdjęcie zrobić.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Proszę pana, ja nie mogę zadzwonić. Nas musieli spotkać tu, kuzynka, i nie ma jej. U mnie jest numer jej telefonu.
Ale to ma pan numer? Chce pan zadzwonić?
Tak, mam. Tak.
Pewnie, ale to ma pan na polski numer, czy jaki tam ma pan numer?
To numer polski, warszawski.
Proszę, to już panu wykręcę.
To nie.
Ale zajebiście, zaraz tak jebnie burza. Już zaczyna. <laughs> Ale przynajmniej mam nagrane zajebiste widoczki, jest!
Zaraz ja spytam. Do metro, do metro.
Tak? Metro na centrum tutaj. Ja mogę pokazać państwu, bo ja tam idę.
O tam, tak? Dobrze, dobrze. Kasia, dobrze, my z panem idziemy tam. No oddam panu telefon, no my idziemy do tego, zaraz tu.
Tak, za 2 minutki tam będziemy, tylko zaczyna padać. <laughs> Ale zajebiście. Kurwa, kamera mi się zjebie, wyłączamy się. Vlogowanie w tym momencie nie wychodzi. Wiecie co, cieszę się, bo się materiał nagrał, na całe szczęście. Jebło strasznie deszczem, ja jeszcze w międzyczasie pomagałem dwójką staruszkom z Ukrainy, przyjechali, nie mieli w ogóle jak przedzwonić do znajomej. To jest też w ogóle przykre, że nikt nikomu tak nie pomaga. A jeszcze w tym jest to najpiękniejsze, że ona się wywaliła, dwóch chłopaków koło niej przybiegło. Ale jazda na maksa, jestem cały mokry, a wyszedłem jeszcze tylko przejść na spacer. Ale cóż.